Zapraszam do rozważania na temat tajemnicy Boga, tajemnicy Jego miłości do stworzenia, do każdego z nas. Chciałbym tutaj posługiwać się tekstami z orędzia Miłości Miłosiernej do małych dusz. Informacja na temat tej książki możemy znaleźć na stronie w w w kropka male dusze kropka com kropka p l. Chciałem zacytować tekst z tomu drugiego orędzia, dwunastego listopad siedemdziesiąty dziewiąty rok. Jezus widzi dokładnie nasze życie, nasze trudności, cierpienie, nasze zranienia. I Jezus mówi takie słowo: moja mała córko, co pozostało ci jeszcze w twoim niedostatku? Moja mała córko, jesteś zraniona i możesz się wesprzeć tylko nadzieją. Powiedz mi więc, czy masz jeszcze nadzieję? Małgorzata, myślę, że tak, bez nadziei nie można by wytrzymać, a ty tego nie chcesz. Nie, ja tego nie chcę, mówi Jezus. Twoje życie jest tylko krzykiem miłości poprzez świat. Ja ciebie prowadzę, ty idziesz, nie lubię twojego smutku, sprawia mi ból. Uśmiechnij się do Boga, bo On ciebie kocha. Przyjdzie taki dzień, kiedy każdy dowie się, co tobie zawdzięczam, dzięki twoim ofiarom, walkom, wyrzeczeniom, modlitwom. Krzyż jest twoim przyjacielem już od zarania. Kocham ciebie, moje wierne dziecko, moja mała, uparta dziewczynko, ale jakże chciałbym, abyś miała dystans do tego, co się mówi, co musisz wycierpieć. Nie zapominaj, że pozostawiam ci twoje wady i niedoskonałości po to, abyś doskonaliła twoją pokorę, którą twoi bliźni również powinni wspierać. Małgorzata, mój Boże, lubię, bardzo lubię, kiedy mówisz miłość. Jezus, stale mówię o miłości. Moje ostrzeżenia są miłością. Jeśli bym was tak nie kochał, pozostawiłbym was własnemu losowi. Teraz już dużo dusz zostało ogarniętych paniką z powodu rozwoju wypadków. Księża są prześladowani przez masę zarozumialców ograniczonych, przyrównujących się do Boga. Moja córko, tylko dla ciebie i tobie podobnych odkładam stale ten dzień. Tylko Ojciec zna dokładną datę. Sprawiedliwi nie obawiają się Go, nie muszą się Go obawiać. Panie Jezu, czy już powiedziałeś, kto jest sprawiedliwy? Jezus, nikt nie może być sprawiedliwym, jak tylko za moją przyczyną. Nazywam sprawiedliwymi wszystkich tych, którzy mnie kochają i wypełniają moją wolę. Właśnie kiedy przyjmujemy słowo Jezusa, Ewangelię, kiedy pozwolimy, by Jezus oczyszczał nas przez swoją krew, krew Jezusa nas oczyszcza, czyni nas Uświęca nas i czyni nas sprawiedliwymi, ale to jest moc Bożego miłosierdzia, Bożej miłości, dana nam w krwi Jezusa w Jego krzyżu. Jeszcze następny fragment z czwartego tomu orędzia, dwunastego sierpień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Małe dusze muszą stawać się miłością, aby być prawdziwe w Nim. Są poczęte przez miłość miłosierną. No i właśnie tu jest prawdziwe zadanie małych dusz, jakby Jezus pokazuje, jakie jest Jego wola odnośnie małych dusz. Małe dusze muszą stawać się miłością. Stajemy się miłością, kiedy wyrzekamy się grzechu przede wszystkim, idziemy za Jezusem, trwamy w modlitwie, rozważamy, przyjmujemy Jego Słowo, przyjmujemy Eucharystię, Komunię Świętą, stajemy się miłością, ponieważ Bóg jest miłością, a miłość zbawia, leczy, uzdrawia. I dalej czytam. Wbrew wysiłkom nieprzyjaciela, małe dusze pokrywają ziemię ochronnym płaszczem. Pod tym płaszczem odmieniają czasownik kochać, wydając na świat małe miłości, które urosną i będą kontynuować odnowę świata poprzez następne narodziny. Gdy nadejdzie dzień, wyjdą z katakumb niezrozumienia i przechodząc z duszą podłość ziemi, będą towarzyszyły nadchodzącej sprawiedliwości, łagodząc ją na ile to możliwe, prowadząc ją po wspaniałym kwietnym dywanie, ułożonym ze wszystkich serc oddanych Bogu, dla Jego chwały i dla triumfu Jego miłosiernej miłości. Tak, jeszcze wiele serc zostanie startych na proch, ale wkrótce okryją się chwałą i staną się piękne. Biada tym, którzy zakpią ze sprawiedliwości mojego Ojca, przeciwstawiając się z góry Jego sprawiedliwości. Właśnie w tym momencie Legion Małych Dusz będzie miał do spełnienia ważną rolę, poprzedzając i śpiewając Hosanna boskiej miłości, aby Jego sprawiedliwość zdziwiona i zachwycona zatrzymała się i słuchała, rozczulona krzyku miłości najmniejszych. Wtedy wkroczy miłosierdzie i to ono w otoczeniu wiernych legionistów postąpi naprzód na spotkanie zbuntowanych zapewne, jeszcze licznych, ale już poruszonych niezrozumiałym jeszcze dla oczu ciała widokiem. Miłość jak przypływ zagarnie wszystko, zajmie miejsce świętej sprawiedliwości, raz jeszcze pokonanej i zetrze wszelki opór. Wreszcie nastanie na długi czas epoka chrześcijańska, w swej wspaniałości oczyszczając i zmieniając oblicze ziemi w raj miłości, gdzie wszyscy będą kochać, a nikt nie będzie cierpiał. Mój Jezu, dlaczego każesz mi pisać to wszystko?
Moje dziecko, któż lepiej niż ty mógłby to przetłumaczyć? Czy nie jesteś dzieckiem miłości? Jezu, ale ja się boję. Czego się boisz? Bez przerwy głosisz, wyśpiewujesz i budzisz nadzieję miłości miłosiernej. A miłość przychodzi, poprzedzona klęskami, ale zwycięska. Mówię ci to. Niech twój ojciec pozwala ci odgadnąć w tobie moje działanie i moją obecność, nic nie objaśniając, bo oni nie widzą mnie w tobie wystarczająco. O Panie, jaki to czas cierpienia dla mnie. Zanim postępuje radość, jest już ona zmieszana z cierpieniem. Ale ja już więcej nie mogę, Jezu. Duchowe ukrzyżowanie, a potem zmartwychwstanie. Więc właśnie Bóg jest miłością i tu Jezus mówi, że miłość zagarnie wszystko, zajmie miejsce świętej sprawiedliwości i zetrze wszelki opór, wszelki opór ludzi, wszelki opór, który jest na ziemi przeciwko Bogu. Miłość zetrze wszelki opór. I wtedy nastanie na długi czas epoka chrześcijańska w swej wspaniałości, oczyszczając i zmieniając oblicze ziemi. Miłość oczyści tą ziemię i będzie tu raj miłości, gdzie wszyscy będą kochać, a nikt nie będzie cierpiał. Cierpienie, zło, grzech zostanie wygnane. Z tej ziemi ta ziemia będzie dla Boga, dla Chrystusa, dla królowania serca Maryi. To Maryja o tym mówi w Fatimie, na koniec moje serce niepokalane zwycięży, zatriumfuje. I dla zatriumfowania Jezusa Chrystusa. To mówił też Jan Paweł drugi, początek trzeciego tysiąclecia, to wiosna chrześcijaństwa do młodzieży zgromadzonej w Toronto na Światowych Dniach Młodzieży. Mówi, wy jesteście stróżami poranka tego nowego dnia, dnia Bożej miłości, nowego dnia, nowej, nowej cywilizacji, cywilizacji miłości i pokoju opartej na Bogu, na Ewangelii. No tak, miłość przychodzi, ale poprzedzona klęskami, mówi Jezus, ale zwycięska, mówię ci to. No tych klęsk jest wiele, to można by powiedzieć wydarzenia wojny, prześladowania i wydarzenia w naturze, trzęsienia ziemi, tsunami, czy głód, klęski, czy można powiedzieć o nałogach, narkotyki, alkoholizm, pornografia. To są wszystko klęski dzisiejszego człowieka, dzisiejszego świata. Ale jednak Jezus mówi, miłość wszystko czyści, miłość zwycięży, miłość przychodzi poprzedzona klęskami, ale jest zwycięska. To ostatnie słowo należy do Boga, należy do miłości, która zatriumfuje w tym świecie. No, Małgorzata tutaj teraz mówi o swoim cierpieniu. Inny fragment orędzia, dwudziestego dziewiątego marzec, dziewięćdziesiąty drugi rok, czwarty tom.
Moje dziecko, ty płaczesz. Proszę cię, nie płacz już więcej, ufaj mi. Ja wiem, że cię kocham. To, co pozostało ci do pokonania tu na ziemi, pomoże ci poznać coraz lepiej Ducha Świętego, który w tobie mieszka. Nie płacz już, moja córko, osusz twoje łzy i powierz mi twoje zmartwienie. Jak dziecko idź do swej matki, do Maryi, gdzie ci jest źle. Idź do niej, twojej matki, ona cię pocieszy, kołysząc cię, szepcząc słowa, które wyciszą twój ból. Przyjdź, moje dziecko, tak, przyjdź do mojego serca. Nie lubię patrzeć, jak płaczesz. Moja mała bohaterko, w drogę, zbierz swoje siły, ucisz się. Chcę ci dać radość daru, jednak najpierw ty mi musisz ofiarować wszystko. Twój ojciec nie znalazł słów, aby cię pocieszyć, ale twój Jezus znajduje je w swoim sercu. Przyłącz się do mnie. Czy chcesz w ogrodzie, gdzie tak bardzo cierpiałem? I oto pojawia się w tobie cisza pełna pokoju. Małe dziecko, gdybyś ty wiedziała, jak wielkie jest dzieło, które powierzyłem tobie, maleńkiej istocie. Czynię to, aby nikt nie wątpił o jego pochodzeniu. Stworzyłem w tobie obszary pokory, abyś się nie wywyższała i abyś, nie rozumiejąc do końca mego wyboru, mówiła i działała poprzez Ducha, który cię nie opuszcza. Jest on bardziej uwięziony, bardziej aktywny wówczas, gdy ty masz misję do spełnienia. Tego jesteś świadoma. Tak, w naszych cierpieniach, w naszych trudach Jezus nas pociesza. Ja osuszam twoje łzy, nie płacz, nie chcę, żebyś płakała, zaufaj mi. Moja miłość da ci siłę, da ci moc, podniesie cię z twoich słabości, z twoich upadków. Zaufaj mojej miłości. Ja jestem tym, który jest wszechmogący. Też przeszedłem tą drogę cierpienia, Jezus mówi w Ogrójcu. Cierpiałem na drodze krzyżowej, na krzyżu. Ja jestem tym, który może dać ci siłę, dać moc do zniesienia trudności, cierpień, aż całkowicie wyzwolisz się z niepokojów, aż twoje serce napełni się pokojem, zaufaniem do Boga. Ale tu Jezus pokazuje szczególną drogę. Nie płacz, moja córko, osusz twoje łzy i idź do twojej matki, gdzie jest ci źle. Idź do niej, ona cię pocieszy, kołysząc cię, szepcąc słowa, które wyciszą twój ból. Idź do Maryi. Popatrz na nią, popatrz na jej obraz, weź różaniec, trwaj przy Maryi. Ona uciszy cię, przytuli twoje serce, dotknie twoje serce, na nowo przywróci ci pokój. I jeszcze fragment z orędzia, szesnastego grudzień, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Małgorzata, cud tego wieku to miłość miłosierna, działająca w świecie. To jest walka, tak długo jak Bóg da mi życie, muszę jej poddać się Aby dobro zatriumfowało w duszach, tak często bezbronnych wobec szaleństwa dzisiejszego świata. I oto muszę skierować wszystkie małe rzeki, które wypływają zewsząd ku oceanowi łaski. Mniej lub bardziej kierując się w stronę źródła, Jezus mówi: pokaż drogę tym, co szukają, nie znajdując. Pokaż drogę duszom dobrej woli. Umacniam Cię od lat. Ufaj, że nigdy nie przestanę otaczać Cię opieką. Idź do źródła drogami, które Ci wskażę. Nie ociągaj się, by dać mi dusze, które spotykasz i które potrzebują dobra miłości Boga. Wiem, że gdy, że każdy dzień powiększa Twoje zmęczenie. Nie przerażaj się, to dla mnie. Ale naprawdę mówię Ci, jeśli chcesz mi służyć, wzmocnij się na duchu i na ciele. Przyjdź, moje dziecko, przyjdź do mnie, przyjdź, bo, ja, bo moja matka chce żywić Cię swym macierzyńskim i dziewiczym mlekiem. Kochaj ją i spraw, by ją kochano, to Twoja matka. Mało dusz rozumie, że dajesz całą siebie, by uleczyć wyczerpanie zbuntowanych dusz. Tak, mała córeczko mojego przenajświętszego serca, wiem, że jesteś wyczerpana, a jednak nie przestaję prosić Cię, byś dawała mi coraz więcej. Nitka za nitką, latami tkany wzór staje się coraz delikatniejszy. Twoja miłość wzrasta, Twoja ofiara przerasta ją, jest ponad Twe siły. Dzięki mej łasce powiększasz Twe siły, polecając mi Twe ogromne zmęczenie, wierność. Pod pozorami słabości ukrywa się kochające serce, umacniane przez moje, które rzeźbi się w Tobie. Dlatego nie bój się, kochaj, to ja. Dzieło miłości miłosiernej jest większe niż to, co uczyniłem najdoskonalszego na ziemi. Wiedz, że świętość jest owocem dobrowolnego poświęcenia. Właśnie Jezus widzi nasze cierpienie, nasz trud, nasze wysiłki, ale to dzieło Boże, dzieło Bożej miłości wzrasta przez trud, przez wysiłki tych, którzy odpowiadają, mówią tak Jezusowi. Poświęcają Mu czas, swoje siły, trwają w modlitwie i próbują to słowo głosić, przekazywać innym. Mimo zmęczenia, mimo trudu Jezus, Jezus widzi nasze cierpienie i mówi: przyjdź, ja widzę Twoje cierpienie, Twoje wyczerpanie, ale chcę, żebyś dała, dał mi, dała mi wszystko. I w ten sposób wzrasta miłość, w ten sposób miłość krąży między ludźmi, napełniając pokojem, przebaczeniem, prowadząc do Królestwa Bożego. Niech Królestwo Jezusa wzrasta w nas, w naszych sercach i wokół nas, i w całym świecie przez przyczynę Maryi, przez przyczynę niepokalanego serca Maryi.